Ono.
Dwa.
A ciebie kto tu znowu zapraszał i o czym tym razem?
Za niecałe 190, 90, 92 dni gwiazdka. Lepiej bądź grzeczny.
Mam być grzeczny, tak? No dobra, to grzecznie cię proszę.
Z mojej ziemi!
W nosie.
Pada więc pakuj to, co wiesz, w soki i leć po rodzynki do makowca, bo wszyscy wiedzą, że bez rodzynek makowiec jest do...
O, litości! Nie obchodzą mnie te świąteczne bzdury, rozumiesz? A teraz je!
Ale chociaż ubiłeś karpia?
Ośle!
No po prostu
Się cieszę. Nasze pierwsze rodzinne święta z Prawda, że cudownie?
Dobrze!
Nie trać wątku, zaraz wrócę. O,
Heja wszystkim, z tej strony PsyGambit.
Nie, właśnie miałam.
nie, jeszcze tylko chwileczkę. Muszę urządzić tego zabrać.
Od razu tak było trzeba mówić, dobrze pan trafił. Święta to nasza specjalność. Mam książkę w sam raz dla pana. Skarpetki, trzy świąteczne przepisy.
A to co?
Na choinka.
Ale u nas rosną na...
O czym to ja? Punkt piąty. Nie zdążyłam kupić bakali.
Przykro mi! Człowieku, zlituj się, żona mnie...
O matko, nie zdążę!
Do widzenia. Wesołego aleluja.
Kochanie, co ty tam robisz?
Fiona!
Jestem hardcorem.